Katie Taylor trzeci raz pokonuje Amandę Serrano i nadal jest niekwestionowaną mistrzynią wagi lekko półśredniej. Najlepsza rywalizacja w historii boksu kobiet, po dwóch świetnych, emocjonujących walkach oczekiwania były ogromne. I niestety ta trzecia nie spełniła ich do końca. Głównym problemem z tym starciem była taktyka Serrano, tragicznie dobrana. Zawsze dawała ten ogień i wojnę w ringu, a tutaj nagle zaczęła walczyć na odległość. Przez to więcej ciosów od niej otrzymało powietrze niż Taylor. Sama gala miała trzy walki o miano niekwestionowanych, dwie unifikacje i moim zdaniem gala była bardzo dobra, nawet jeśli walka wieczoru nie dała takich fajerwerków, jakich się spodziewałem. Zaczynamy od main eventu Katie Taylor kontra Amanda Serrano numer trzy o miano niekwestionowanej w wadze lekko półśredniej. Historia pisze się na naszych oczach, Taylor i Serrano zrobiły sporo dla boksu kobiet, aby dodać mu prestiżu w oczach widowni. Dwie niezwykłe walki w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwudziestym czwartym na korzyść Katie Taylor, teraz przyszedł czas na zakończenie tej rywalizacji. Pierwsze co powiem na temat tego starcia, cała otoczka, wejścia i wprowadzenia miało to naprawdę poczucie wielkiej walki i właśnie ta cała atmosfera była taką świeżością, jeśli chodzi o boks w ostatnich miesiącach, bo trochę brakowało takich wielkich walk, które miały ten klimat, ten vibe wielkiej walki. Więc trzydziesta pierwsza runda się rozpoczęła, Serrano odwrotna pozycja, Taylor klasyczna i w pierwszej rundzie walczyły z powietrzem, nie wiem czy którakolwiek trafiła jakimś ciosem. I niestety Serrano kontynuowała taktykę walki z duchem. Ciosy wyprowadzała, ale nie dochodziły one do celu. Z jakiegoś powodu chciała tym razem zawalczyć na odległość z Taylor, przez co z góry skazała siebie na porażkę, bo Katie tylko na to czekała, żeby wyciągnąć Serrano i ją kontrować. Taylor była gotowa na bójki jak z poprzednich walk, za każdym razem jak wyprowadzała serię, to spinała się właśnie w gotowości na agresję Serrano, która rzadko kiedy nadchodziła. Najgorsze jest to, że Serrano dobrze przecinała ring i w każdej chwili mogła wlecieć, zrobić to, co działało na jej korzyść wcześniej, ale wolała machać rękoma i liczyć z jakiegoś powodu, że Taylor sama nastawi policzek. Na plus Taylor w tej walce poruszanie się na nogach była poza zasięgiem Serrano, która no właśnie chciała nagle na proste walczyć. Widać było, że widownia naprawdę się domagała krwi, bo za każdym razem nawet jak któraś trafiła w ogóle ciosem, to już się wszyscy podnosili ze swoich siedzeń. No ale niestety wyglądało to jak wyglądało do decyzji sędziowskiej. Przez większościową decyzję Katie Taylor nadal niekwestionowaną mistrzynią wagi lekko półśredniej i wygrywa trylogię trzy do zera. Remis od jednego z sędziów to pomyłka, walka może nie była pełna akcji, ale Taylor raczej zdecydowanie ją wygrała, jeśli chodzi o punkty. Dlatego niestety nie mam co dodać o tej walce, te same schematy, zawiodłem się, Amanda nie była chętna na ryzyko i słychać było w wywiadzie po walce, że nie podobał jej się plan jej teamu na to starcie. Takim stylem walki wyeliminowała swoje atuty, uwypuklając te od Taylor. Może to efekt tych wojen w ringu i Amanda już nie ma sił, aby nadal ryzykować swoje zdrowie, kto wie. No cóż, nie jest to pierwszy raz w boksie, kiedy te najbardziej medialne walki nie były na tyle ekscytujące, na ile się wszyscy spodziewali. Taylor i Serrano zapewne mogłyby jeszcze z pięć razy zawalczyć i nadal byłaby taka sama publika, ale gdzieś to trzeba skończyć. I chyba to jest dobry moment, w końcu któraś z nich wygrała zdecydowanie i tu raczej nie ma dyskusji o tym, że mogło pójść w jedną czy w drugą stronę. Możliwe, że to powoli koniec drogi dla Serrano w boksie, nawet że młodsza od Taylor to jednak o wiele więcej zniosła w ringu. Jeszcze ma pasy w piórkowej, to tam może znowu pójdzie na unifikację.
A Katie może dokończy kolejną trylogię, tym razem z Chantelle Cameron, która na prelimach wygrała tymczasowy pas W B C w lekko półśredniej i z którą Taylor zaliczyła jedyną porażkę w karierze. To teraz przechodząc do undercardu tej kobiecej gali, Alycia Baumgardner kontra Jennifer Miranda o miano niekwestionowanej w wadze superpiórkowej. Ostatnio Baumgardner zmagała się z oskarżeniami o doping, a jej walka rok temu z Delphine Persoon skończyła się jako no contest, gdzieś jej powrót do aktywności nie wychodził tak, jak powinien. A teraz w teorii łatwiejsze starcie z mniej znaną Mirandą z Hiszpanii, dla której to miała być pierwsza walka poza krajem. Obie szeroko na nogach, chciały wyczuć dystans, więc mieliśmy powolny początek. W drugiej rundzie Miranda poleciała na deski i sędzia uznał, że to było poślizgnięcie. Chyba słusznie, ale też nie jestem tego w stu procentach pewny. Baumgardner ładowała swój prawy krzyżowy, aby w dobrym momencie nim strzelić, a Miranda była bardziej aktywna z ciosami. Alycia szukała wejścia na blisko, aby się przebić, ale Miranda łapała ją na kontry z prostymi. Przez to Baumgardner zaczęła częściej atakować na ciało, żeby być w stanie łatwiej uciec od kontr. I od połowy walki mieliśmy więcej bójek, które zdecydowanie urozmaiciły to starcie. Było ono wyrównane, a przy tych dwuminutowych rundach trudniej punktować, przynajmniej gdy leci się tak cios za cios. I widać było, że taka bójka nie do końca pasowała Baumgardner, pewnie spodziewała się wygodniejszej walki pod swoje dyktando, a tu musiała się wykazać. Miranda zaskakiwała swoimi kombinacjami ciosów, czasami znikąd pojawiały się jej uderzenia. Mieliśmy jednogłośną decyzję sędziowską, Alycia Baumgardner nadal niekwestionowaną w superpiórkowej. Zgadzam się z rezultatem, ale punktacje sędziów były trochę zbyt korzystne w jej stronę. Dla mnie Alycia wygrała tak sześć cztery w rundach i jestem w stanie sobie wyobrazić także uznanie remisu, nieprzyjemna walka do punktowania przez to, że była wyrównana. Ale ogólnie była to najlepsza walka na tej gali przez to wszystko, dobre wymiany, przez co poziom emocji był wysoki i naprawdę Miranda jest osobą do obserwacji, że może gdzieś zaskoczyć czołówkę, bo jednak Baumgardner była naprawdę bliska przegranej. Nie wiem, czy to po prostu nie był jakiś taki gorszy występ Alyci, jakiś taki trochę niemrawy, trochę takie zlekceważenie rywalki. Kolejna walka, unifikacja w superśredniej. Savannah Marshall, czyli mistrzyni I B F i The Ring, kontra Shadasia Green, czyli mistrzyni W B O. Marshall wraca do ringu po dwóch latach, w międzyczasie zawalczyła w P F L na zasadach M M A, była niekwestionowaną w superśredniej, ale przez nieaktywność potraciła pasy i jeden z nich przejęła Green w tamtym roku na karcie Jake Paul kontra Mike Tyson. Marshall z szarpanymi ruchami z luzu, charakterystyczny styl boksowania. Estrada na komentarzu porównała ją do Tysona Fury'ego, co chyba było najlepszym odzwierciedleniem stylu walki Savanny. Green za to czekała na moment, żeby rzucić prawy overhand. Marshall ostrożnie skracała dystans, widać było, że trochę poczuła siły rywalki, która to zdecydowanie nie bawiła się w słabsze ciosy. Marshall kombinowała w klinczu, uderzenia barkiem i też te krótkie napunktowanie. Green z czasem zazębiła swoją defensywę i zaczęła sobie lepiej radzić, bo po zablokowaniu ciosów Marshall miała ją w zasięgu i trafiała. W czwartej rundzie Green miała odebrany punkt za trzymanie w klinczu, z czym się nie zgadzam, trochę bez sensu kara. W sensie to nie jest tak, że nie robiła tego, ale nie aż na tyle, żeby odjąć ten punkt i to w ogóle tak wcześnie w tej walce.
W połowie piątej rundy zrobiło się gorąco, gdy po ciosie Green nogi Marshall się ugięły, co było oznaką do ataku dla Amerykanki. Marshall starała się odgryzać, ale cały czas lądowała pod linami i latała jej głowa od ciosów Green. Green uruchomiła swój jab i było widać efekty. Marshall próbowała wyprowadzać ciosy, ale przez to, że walczy z głową wysuniętą do przodu, to wpadała na ten prosty. Marshall po prostu gdzieś w połowie walki zaczęła bardziej ryzykować, wchodzić z obszernymi ciosami i dała Green wejść w rytm z kontrami. Savannah zaczęła odstawać kondycyjnie w ósmej rundzie, ale z jakiegoś powodu Green zaczęła się wycofywać i oddawała inicjatywę Marshall. Na dodatek znowu pogorszyła się jej defensywa i Marshall miała darmowe ciosy na jej szczękę. Tak oto dojechały do decyzji i Shadasia Green nową zunifikowaną mistrzynią w wadze super średniej po niejednogłośnej decyzji. No tak nie do końca zgadzam się z tym rezultatem, w sensie jeśli chodzi o szczyt dyspozycji w tej walce, to Green bardziej mi się podobała w ringu, ale punktowo jak sobie liczyłem, to Marshall minimalnie wygrała, zapewne przez to odjęcie punktów w czwartej rundzie, bez tego u mnie byłby remis. Można powiedzieć, że sprawiedliwości stało się zadość za to dziwne odjęcie punktu, ale na spokojnie mogłyby obie pójść na walkę rewanżową, przyjemnie się to oglądało i było to wyrównane starcie. I dalej lecimy. Unifikacja w Super Koguciej. Ellie Scotney, czyli mistrzyni W B O, I B F i The Ring, kontra Yamileth Mercado, czyli mistrzyni W B C. W dziewięć walk Scotney została zunifikowaną w Super Koguciej, ale to jej nie starcza, idzie po kolejne tytuły i tym razem zmierza się z Mercado, która od sześciu lat posiada pas W B C wagi Super Koguciej. Scotney aktywna na nogach, ciągle używająca zmyłek, na które Mercado się łapała. Była o wiele szybsza, w defensywie też mogła sobie pozwalać na zbijanie ciosów rywalki. Mercado za to z presją, ale Eli była poza jej zasięgiem i Yamileth nie miała jak jej ucelować. Właśnie ruchliwość Scotney pozwalała na dobre zmyłki, plus miksowała płaszczyzny ciosów, więc Mercado musiała się spodziewać wszystkiego od niej. To była systematyczna demolka, Mercado bezradnie goniła Scotney, a ta sobie opuszczała ręce, unikała, za chwilę doskakiwała i atakowała. Szczególnie trafiała prawymi, bo Mercado opuszczała lewą rękę niżej. Ale to jednak lewy sierpowy Scotney spowodował rozcięcie u Mercado i to dosyć mocne. Było widać, że Meksykanka nie ma sił, a Scotney mogłaby pobiec w jakimś maratonie jeszcze, bo biegała kółka wokół rywalki. Też opłaciły się ataki na ciało od Eli z początku walki, pewnie przez to Mercado dodatkowo się spompowała. W końcówce Scotney chętniej wdawała się w bójki, co pomogło trochę Mercado, aby coś spróbować zdziałać w tej walce, lecz było widać ogromną różnicę między nimi, Yamileth rzucająca na oślep ciosy i wykalkulowana Scotney, unikająca i rozbijająca. W dziesiątej rundzie Scotney nie była daleka od powalenia Mercado, tutaj chyba jedyny atut Meksykanki się pojawił, czyli twarda szczęka. Niesamowite, że Scotney pomimo świadomości, że wygrywa do zera i tak stawała się coraz to agresywniejsza i szła jeszcze mocniej do przodu, tak jakby miała takie parcie na knockout. Ellie Scotney nową zunifikowaną mistrzynią wagi super koguciej. Dla mnie to ona wygrała dziesięć zero w rundach, absolutna dominacja i to w świetnym stylu. Jeden z lepszych występów w tym roku, jaki widziałem w boksie i to nie tylko u kobiet, tylko ogólnie patrząc, że to było na mistrzowskim poziomie. Laura Grzyb mogła tu być, gdyby jej tylko załatwiono walkę z Yamileth Mercado, chociaż może akurat lepiej, że jej nie było na miejscu Mercado, bo to była noc Scotney. I ostatnia walka w tym omówieniu, czyli Cherneka Johnson, mistrzyni W B A kontra Shurretta Metcalf, mistrzyni I B F, plus na szali były zwakowane pasy W B C, W B O i The Ring, czyli walka o miano niekwestionowanej w wadze koguciej. Metcalf miała zawalczyć z inną mistrzynią, Diną Thorslund, lecz Thorslund zaszła w ciążę i znaleziono jej inne unifikacyjne starcie dla Shurretty, akurat z Johnson. Dodano do tego pasy, które wcześniej należały do Thorslund i tak oto wyszła pełna unifikacja, więc można powiedzieć, że to niezły upgrade. Bardzo mocny początek z obu stron, Johnson z presją i podwajanym jabem, a Metcalf na wstecznym starała się uspokoić rywalkę swoimi prostymi. Mega agresywna Johnson wręcz biegła do przodu ze swoimi ciosami i przebijała się przez proste Metcalf. Cherneka wystawiała ręce do przodu i blokowała ciosy Shurretty jak na tarczach. Metcalf była bezradna, Johnson rozjeżdżała ją jak czołg, co w czwartej rundzie poskutkowało knockdownem. Od wielu prostych od Johnson Metcalf poleciała na deski, jednocześnie pociągnęła za sobą Chernikę, ale no nie udało jej się wymusić takiego przypadkowego upadku. W połowie walki Johnson lekko spowolniła, ale to na potrzeby wyciągnięcia Metcalf. Gdy ta atakowała, to Johnson wyskakiwała z powrotem ze swoimi eksplozywnymi seriami i na nieszczęście Metcalf były one bardzo celne. Mimo że Shurretta chciała dalej walczyć, to tak od piątej rundy na spokojnie sędzia miał wiele momentów, żeby przerwać tę walkę i chyba nikt by się nie obraził, no poza Metcalf. I tak było na początku dziewiątej rundy, kolejny raz został wezwany lekarz, aby sprawdzić, czy jest ona zdolna do walki. Tym razem stwierdził, że nie i tak oto Cherneka Johnson zostaje nową niekwestionowaną mistrzynią w wadze koguciej. Nie wiem, czy jest tu coś do dodania, Johnson zniszczyła Metcalf i tyle. Zasłużenie, występ wybitny, jej przygotowanie kondycyjne było niesamowite. Naprawdę ona mogła iść do przodu, do przodu i nikt by jej nie zatrzymał. Po prostu nawet jakby się postawiło przed nią ścianę, to ona by się przez nią przebiła, jeszcze by dalej poszła, przebiłaby się przez ściany w ogóle hali, szła jak taki przecinak. I tutaj pojawia mi się dylemat, bo na tej gali miała być nagroda za występ wieczoru. Pomiędzy Scotney a Johnson to chyba jednak wybrałbym Scotney. Johnson mocniej rozwaliła rywalkę, ale Scotney zrobiła to w bardziej taki techniczny sposób, więc dla mnie bardziej cieszący oko jest taki sposób. I to by było na tyle z mojego omówienia tej gali Taylor kontra Serrano numer trzy i której zawodniczce dalibyście właśnie tą nagrodę za występ wieczoru. Może gdzieś tam niektórzy marudzili, że tu tylko kobiety walczyły na tej gali, że nie miało takiego boosta od jakichś, nie wiem, mężczyzn bardziej znanych, ale dla mnie spoko. Mimo że praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent to były decyzje, to jednak te dwuminutówki o wiele szybciej mijają i w niektórych przypadkach, tak na przykład Baumgardner kontra Miranda, czy właśnie Taylor kontra Serrano, to lepiej, żeby to były trzyminutowe, no ale może kiedyś się tego doczekamy. Więc trzymajcie się i do następnego.